No właśnie, musimy
Porozumienie, które tutaj trzymam w ręku, proszę Państwa, nie jest idealne, bo idealnego wypracować nie było można, ale ono spełnia wszystkie nasze oczekiwania. Spełniony tam jest jeden z podstawowych warunków. Załoga kopalni Budryk to zaledwie dwa tysiące czterysta pracowników, którzy mają najwyższą wydajność w Polsce w resorcie górnictwa. Natomiast Jastrzębska Spółka Węglowa, Węglowa to jest kolos, która ma w tej chwili ponad dwadzieścia tysięcy pracowników. I żeby taka grupka mogła się przebić, musi być dobrze zorganizowana, a przede wszystkim musi być właściwie reprezentowana. Udało się uzyskać w tym porozumieniu jedną rzecz najważniejszą, że powstał zespół sześcioosobowy, bardzo wąski, który będzie reprezentował dwadzieścia tysięcy górników, ale w tym zespole jest reprezentant kopalni Budryk, jest reprezentant komitetu strajkowego. Po prostu te organizacje, które tam były, wybrały mnie, żebym reprezentował tą załogę w negocjacjach dalszych w dojściu do standaryzacji. Ja te oczekiwania spełnię i tym wymogom podołam po prostu, bo tej załodze to się należy. I to jest jeden z najważniejszych ustaleń. Udało się załatwić również wiele spraw dla innych pracowników Jastrzębskiej Spółki. Czekaliby na tą standaryzację nie wiadomo jak długo. Zapisy wcześniejsze, które były, mówiły o standaryzacji, mówiły o dojściu do średniej płacy, ale wszystkie były warunkowane uzgodnieniami ze stroną społeczną. dwa tysiące jedenasty rok, jeżeli wszyscy się zgodzą. Teraz mamy konkretną datę, znacznie wcześniejszą. To jest data dwa tysiące dziesiąty maksymalnie i nie ma tam warunków. Czyli to wyrównanie płac dla tych górników, którzy nie są tutaj, ale są na innych kopalniach Jastrzębskiej Spółki, również nastąpi. To jest sukces również tego strajku, że pomógł innym, że pomógł innym, solidaryzując się z nimi w ich ciężkiej pracy. Jest w tym porozumieniu zawarte szereg postulatów strajkowych, o które występowaliśmy. Między innymi jest postulat, który tutaj był bardzo ważny dla pracowników nowo przyjętych, bo muszą Państwo wiedzieć, że na tej kopalni był taki dziwny zwyczaj, że przyjmowało się pracownika do pracy i tak naprawdę on nie był pracownikiem, bo był na rok, na umowie na czas określony, później na dwa lata. I tak naprawdę trzy cztery lata nie wiedział, co zrobić. Każdy dzień pracy to był dzień stresu. Czy mu przedłużą, czy mu nie przedłużą. Jeżeli będzie nisko się kłaniał, może mu przedłużą.
Taka sytuacja tutaj była i to jest czysty przejaw mobbingu, jaki stosowano. Większość tych pracowników w tej chwili ten problem ma rozwiązany, ponieważ w porozumieniu mamy zapis, że po sześciu miesiącach nienagannej pracy staje się pełnoprawnym pracownikiem zatrudnionym na czas nieokreślony. I to jest również wygrana tych górników, którzy strajkowali dla swoich młodszych kolegów. To jest też wygrana tego strajku. I ten strajk, proszę Państwa, który się odbywał, to był strajk przede wszystkim górników z produkcji. To był strajk tych, którzy pracują najciężej na samym dole w najcięższych warunkach. To nie był strajk pracowników administracji. Ci pracownicy byli po drugiej stronie i chcieli wejść nie wiadomo czemu tutaj, jeżeli ich miejsce pracy jest w budynku administracji. Dziękuję również kolegom wszystkim, że uniknęliśmy wszystkich prowokacji, jakie były. Dzisiaj rano był szczególny dzień, ponieważ wczoraj dyrekcja tej kopalni wszystkich pracowników z pozostałych zmian odwołała. Wczoraj nikt nie przyszedł na zmianę drugą, trzecią, czwartą. Wszystkim polecono przyjść dzisiaj na rano, żeby zrobić pokazówkę, że jest tutaj pięćset, sześćset czy siedemset ludzi chętnych do pracy, którzy tak naprawdę przyszli nie na swoją zmianę. Przyszli tylko po to, bo im polecono. I taki był sens. I Państwo mieli być świadkami zamieszek, do których nie doszło. Bo się okazało, że po drugiej stronie, po drugiej stronie tego płotu stali również odpowiedzialni pracownicy tej kopalni. I nie dali sobą manipulować i z jednej, i z drugiej strony. I to jest wygrana nas wszystkich, że nie doszło do tego, że udało się uniknąć tego najgorszego, a chciano do tego doprowadzić, że dojdzie do zamieszek, że dojdzie do rozruchów, że wkroczą służby prewencji, które czekały w pogotowiu. Taki był sens tego wszystkiego, żeby złamać tą załogę. Ta załoga wykazała naprawdę ogromną odpowiedzialność i nie dała się złamać. I ja jestem dumny, że jestem częścią tej załogi.
Chciałbym Państwu, mediom podziękować serdecznie od nas wszystkich górników przebywających na dole. To było dwadzieścia pięć dni, dwadzieścia pięć dób non-stop na dole. Ciekawe, jak ZUS policzy teraz emerytury. To jest medium, mówię, prasie, którą tam nam koledzy kupowali. Te radiu, radio żeśmy słuchali poprzez przekaz taki właśnie telefoniczny, mediom telewizyjnym, które przekazywały, właśnie przekazywały te informacje na zewnątrz, na cały kraj, za granicę również, bo też mieliśmy stamtąd informacje. Dziękuję serdecznie. Byłem z tymi ludźmi tam na dole. Wielu, wielu, może nie powiem, że wielu, ale nie wytrzymywało psychologicznie, nie mówię psychicznie, bo to są twardzi ludzie, psychologicznie. Były naciski żon, matek, były naciski dzieci, płacz. Po prostu ci, którzy chcieli złamać ten strajk w słusznej sprawie, posługiwali się nawet dziećmi. Przykro mi jest, że w kraju demokratycznym po latach osiemdziesiątych, gdzie miała być właśnie solidarność, tak wielkie słowo, gdzie Jan Paweł drugi mówił, że solidarność to jeden z drugim, Tutaj stanęła po drugiej stronie, nie po stronie pracowników, ale po stronie rządzących. Dziękuję moim kolegom Grzegorzowi, że nie załamał się, że pomimo różnych spraw, bo przyjeżdżał i na dole były pytania bardzo trudne. Nieraz powiedział, zacisnął zęby i nie powiedział, nie zapłakał, ale widziałem to zmęczenie. Dziękuję Ci, Grzegorz, bo byłeś, dzięki Tobie tutaj jesteśmy. Każdy z nas coś robił. Dziękuję Grze- Krzysztofowi Łabędziowi. Dziękuję Wieśkowi, który naprawdę to jest przywódca nas, nasz tutaj. On się nie załamał jeszcze wcześniej. Od dwa tysiące pierwszego roku. Nie załamał się. Został Wiesiek, dawał odciski palców jako naprawdę rzetelne odciski i po co to robili? Z zastraszenia parę lat temu, a on jest tu dzisiaj z nami. Dziękuję też tutaj naszemu Pawłowi. Paweł jako ratownik też dołączył, też tam były naciski, bo akurat jego centrala pomogła finansowo, ale y, nie przyłączyła się do tego strajku. I chciałbym naprawdę tutaj, żeby ta załoga, która tutaj jest, która mnie słyszy, wspaniała załoga, wspaniali ludzie, którzy byli ze mną i w głodówce, i byli na dole, i leżeli na tych felach, na bolach, żeby wybaczyli tym, którzy nie, do, nie dorośli do sprawowania funkcji, funkcji związkowych. Nigdy nie dorosną. Tacy ludzie nie wiedzą, po co są. Ustawa o związkach zawodowych wyraźnie pisze, już pierwszy artykuł, drugi, czwarty, na samym początku pisze, po co są związki zawodowe.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!